Polska to jest jak obwarzanek i najlepsze to jest na krańcach, więc krańce wschodnie zmieniłem na krańce zachodnie. Ale to był przypadek, o ile są przypadki w ogóle. Myślę, że tu w tym wypadku to Pan Bóg jakoś tak sterował. Ja tu do Gorzowa przyjechałem do pracy i tu się zaangażowałem do pracy już i tak tu się stało, że przyjechałem na jeden rok, a to już minęło lat kilkadziesiąt. Myśmy z rodziną chodzili do teatru. Kiedy już zacząłem dojrzewać, ten teatr robił się coraz ciekawszy. To był Teatr Dejmka, teatr, który wliczony był, teatr nowy, który był wliczany jako jedno z przyczyn tej rewolucji z 56 roku. W tym już jakoś tak człowiek uczestniczył bardzo świadomie jako młody chłopak. Ale teatrem się zawsze... No, lubiłem teatr, po prostu lubiłem teatr, a w szkole byłem używany do recytacji, szczególnie przez matematyka, który był warszawianinem i robił zawsze Akademię ku czci Warszawy, więc ja zawsze mu mówiłem wiersze, a ponieważ z matematyki byłem bardzo kiepski, bo mnie ona nie interesowała i się nie uczyłem zbyt dobrze tego przedmiotu, w związku z tym lubiłem mówić wiersze, bo mi się to <laughs> opłacało. Byłem tam już w łódzkiej, to wtedy nazywała się Szkoła Teatralna i Filmowa. To były trochę inne nazwy. Później ja przerwałem studia, dostałem tak zwane prawo współpracy z Ministerstwa Kultury i robiłem dyplom eksternistycznie w warszawskiej z kolei szkole. Miałem około chyba 40 premier, jeśli nie więcej, więc dość dużo było tego. No powiedzmy Gustaw Konrad w Dziadach.
I z drugiej strony jakby klimatów to niech będzie na przykład Don Alvarez w sztuce Lubomirskiego. Don Alvarez, czyli niesławna w miłości kompania. Grałem Don Alvareza właśnie. Ja czułem duży, duży sens bycia aktorem. To nie była kwestia tylko popularności, czy jakiegoś taniego powodzenia, czy coś takiego, czy braw. No to też, no bo próżność każdy człowiek ma w sobie w mniejszym lub większym stopniu zakodowaną. Natomiast no to była jakaś pasja duża i odejście z teatru było dla mnie rzeczywiście trudne. Ja miałem szczęście być w ogóle w dobrym teatrze. To był teatr Ireny i Tadeusza Byrskich, uważany wtedy za jeden z ciekawszych teatrów w kraju. Teatr bardzo żywy, teatr, w którym się dużo myślało i dużo robiło. Teatr, który miał duży odzew społeczny, także i polityczny. W związku z tym teatr został zlikwidowany Byrskich przez władze polityczne, które nawet posunęły się do tego, że Irenę Byrską oskarżono o martwe dusze w teatrze. Odbył się proces. I oczywiście niczego nie udowodniono, bo nie było żadnych martwych dusz. Ale chodziło o to, żeby zniszczyć człowieka. Wtedy, kiedy już chciałem odejść z Gorzowa, z teatru już wiedziałem, że zresztą wiedzieliśmy, że już dalej nie uciągniemy tego z powodów politycznych. I zacząłem szukać innego teatru. Miałem ochotę iść do Grotowskiego, do tego teatru laboratorium. Już nawet byłem po rozmowach z Grotowskim. Nie po to, żeby się tam zaangażować do teatru jako aktor tego teatru na stałe, tylko dlatego, żeby zaangażować się do tego teatru jako aktor, który chce zbudować sobie na nowo warsztat, ponieważ tam rzeczywiście robiono bardzo ciekawe rzeczy. Warsztatem w teatrze u aktora jest jego ciało. I wtedy właśnie nagle zrozumiałem, że Pan Bóg chce ode mnie, abym został księdzem. No i tak się już poczęło. Ja ładne pół roku walczyłem z Panem Bogiem, próbowałem mu wytłumaczyć, że się pomylił. Myślę, że tam Pan Bóg miał niezłą uciechę z tych moich mizernych tłumaczeń.
Ja nawet wstępując do seminarium miałem nadzieję, że mnie wyleją. Ja nie chciałem być księdzem. Ja miałem zupełnie inny zamiar prowadzenia życia. No ale musiałem wybrać. Albo powiedzieć Panu Bogu tak, albo powiedzieć Panu Bogu nie. Wszystkie takie wyjścia pół na pół się nie udały. Mama nie bardzo chciała, żebym był księdzem. Także to nie było powołanie mamy. Mama chciała mieć sporo wnuków. Ja byłem jedynakiem niestety. I chociaż zdarzyło się coś bardzo kiedyś śmiesznego, bo mama miała duży talent, jeśli chodzi o kontakt z ludźmi. I moi ci młodzi, szczególnie uczniowie, no jakoś zorientowali się, że ta starsza pani jest im bardzo życzliwa i zaczęli gromadzić się wokół mamy, szczególnie z takimi swoimi problemami miłosnymi. Ja z tym miałem spokój, bo zamiast przychodzić do mnie płakać, że Zosia spojrzała na mnie krzywo, a na Jurka chętliwie, to oni szli do mamy. I kiedyś mama mówi, wiesz co, Witek, ja chciałam mieć wnuków, ale na litość boską nie tyle. Więc czasami jak foka przez kurczęta oblegana, tak wyglądała moja mama z moimi uczniami od czasu do czasu, więc to w jakiś sposób Pan Bóg jej to rekompensował. Byłem wychowywany może nie w kulcie ojca, ale byłem świadom tego, kim mój tata był. W związku z tym wiedziałem, że jestem wychowany nie dlatego, że tata mój uciekł, czy gdzieś zginął, czy coś takiego, tylko że po prostu został zamordowany przez bolszewików od samego początku zresztą. Mama, kiedy ja już miałem świadomość taką, to mówiła, że najpierw, że tata walczy, a potem, że już nie żyje. Zresztą był tata na pierwszych listach katyńskich, także to nie mieli, mama nigdy nie miała złudzeń co do tego, że tata nie żyje. Ja zawsze tęskniłem jako chłopak za ojcem. Zawsze wyobrażałem go sobie jako bohatera. Zresztą opowieści różnych przyjaciół krewnych o ojcu były właśnie takie raczej typu kmicicowego. Więc to <clears throat> na duszę chłopaka zawsze działało bardzo mocno.
Każdy duszpasterz akademicki z tamtych lat komunistycznych miał przezwisko. Myśmy jeździli na obozy z młodzieżą. Obozy były nielegalne. Ksiądz miał za to odpowiedzialność karną. W związku z tym każdy ksiądz miał jakieś przezwisko. Mój na przykład poprzedni biskup Adam Dyczkowski miał przezwisko Harnaś wśród studentów. Mnie przezwali szefem. No każdy jakieś tam miał inny. Najwięcej to było wujków. Więc ja jak czasami gdzieś tam w górach, bo ja łaziłem po górach, widziałem jakąś grupkę, wśród nich jakiś starszy pan, a oni do niego per wujku, to ja podchodziłem do niego do tyłu i tak mu w ucho szeptałem: niech będzie pochwalony. On zawsze, co, to, gdzie? <laughs> Jak? No, pełen przerażenia, że to konspiracja. No bo taki wujek to był od razu wujek. Raz kiedyś wpadła taka grupa, znaczy nie wpadła, tylko miała kłopoty, bo ich duszpasterz był po doktoracie i oni wpadli na moment, że będą mówili mu do niego panie doktorze. Dobrze. No tak, tylko że oni mieszkali na wsi. I jak ludzie usłyszeli tę młodzież, która mówi do tego starszego pana, panie doktorze, to przychodzili z jajkami, żeby ich leczył. A to był doktor filozofii. Także to stąd właśnie ten szef, a nie z jakiegoś innego powodu. Kiedyś mnie klerycy pytali, jakich chwytów używa ksiądz w pracy z młodzieżą. Ja na to odpowiedziałem ze śmiechem podwójnego Nelsona. Jest taki chwyt zapaśniczy. Między ręce a głowę się wkłada swoje i się przygina gościa do dołu. Ja nie umiem na to pytanie powiedzieć. Ja po prostu byłem dla nich. Ja po prostu byłem dla nich. Ja miałem zawsze dla nich czas. Ja byłem ich własnością. I nigdy nie kłamałem, wie pani. Nigdy nie kłamałem im. Oni wiedzieli, że ja się mogę mylić. Ale równocześnie wiedzieli, że nie będę łgał. Że to, co mówię, to samo myślę. W zasadzie od samego początku swojego kapłaństwa uważałem, że mam obowiązek ruszać sprawy niepodległościowe, tak bym to określił, najogólniej biorąc, przy formowaniu ludzi, czy to na ambonach, czy na katechezach, czy na spotkaniach w duszpasterstwie akademickim, ponieważ, tak jak pięknie to też opisał ojciec Jacek Bocheński, patriotyzm jest cnotą religijną. Tak to rozumiałem i I ojczyzna jest darem, który człowiek otrzymał od Pana Boga. W związku z tym ja nie mam prawa marnować tego daru i więcej nawet mam obowiązek tym darem się zajmować. Obowiązek to nie jest jakiś przywilej, tylko to jest po prostu obowiązek. Ojczyzna jest przywilejem moim. Dostałem taką ojczyznę i mam obowiązek ją kochać. Na pielgrzymkę warszawską przez wiele lat nasyłano bandziorów przez bezpiekę, żeby rozbijali tę pielgrzymkę. Myśmy potrafili, miałem taki nieduży patrol, 50 chłopa, posadzić na ziemi 250 bandziorów i oni siedzieli. I oni siedzieli, bo się bali. Myśmy się nie bali, więc myśmy stali. Myślę, że bali się nas po prostu. Bo oni byli przekonani, że my będziemy robili tak jak oni. Że będziemy ich bili, katowali, a myśmy tylko im obcinali włosy. Jedyna kara fizyczna. Wielu z nas miało wtedy świadomość zagrożenia życia, ale równocześnie ta śmierć księdza Jerzego zradykalizowała bardzo wielu księży. Księży, którzy przedtem jakoś nie mieli odwagi nawet odezwać się publicznie na takie tematy społeczno-polityczne. Tak po tej śmierci jakoś poczuli nowego ducha. Znam wypadek, już nie chcę mówić nazwiska księdza, który był agentem bezpieki. Przez kilkanaście lat donosił ochoczo. Po śmierci księdza Jerzego zerwał kontakt. Dla mnie to była sprawa zupełnie oczywista, że ja muszę tym się zajmować, że nie wolno mi uniknąć tego elementu formacji. I zawsze jak pracowałem z młodzieżą, to obok tego, w tej formacji religijno-modlitewnej, teologicznej była zawsze ta formacja historyczno-patriotyczna. Zawsze to uważałem za po prostu mój obowiązek. I dlatego w tym moim działaniu nie widziałem różnicy. Czy będę mówił tak czy inaczej, to jest jakby konsekwencja całego mojego życia w kapłaństwie. Byłem na liście do likwidacji. Raz miałem rozkręcony samochód.
To wiem, no ale widocznie te próby <coughs> widocznie Pan Bóg nie chciał. Po prostu. Raz mnie próbowali wyrzucić z kraju, jak byłem w Rzymie. Po raz pierwszy w życiu, bo ja miałem zakaz przekraczania granicy we wszystkich stronach. Ja nie miałem prawa przekraczać granicy.
To było oficjalne wydane pismo?
Nie, nie, nie. Tylko nawet jak to była no, skończona głupota tychże ludzi, bo kiedyś każdy obywatel mógł mieć do NRD na dowód osobisty, tylko szło się do władz, wbijali pieczątkę i z tą pieczątką w dowodzie można było przechodzić granicę do NRD. Więc ja też poszedłem, wbili mi pieczątkę i natychmiast przyskoczył drugi, wbił mi drugą pieczątkę, tak na krzyż anulowano, anulowano. Także jak pokazywałem tę pieczątkę różnym ludziom, to wybuchy śmiechu temu towarzyszyły olbrzymie, no bo to była głupota, mogliby w ogóle nic nie wbijać. Nie, to wbili coś takiego. I wtedy puszczono mnie do Rzymu i gdy byłem w Rzymie na kanonizacji świętego Maksymiliana, to wtedy w dzienniku telewizyjnym podano informację, że niejaki ksiądz Witold Andrzejewski pod pozorem pomocy internowanym zajmuje się przerzucaniem materiałów dla podziemia. Co skądinąd było prawdą. Rzeczywiście tym się zajmowałem. <coughs> Ale wtedy do naszej grupy, bo to myśmy taką grupą byli dużą, dwa autokary, ktoś tam przybiegł z ambasady, jakiś urzędnik, przekazać informację, że coś takiego się stało, żeby uważał. Więc to już mi wyglądało w ogóle nieprawdopodobne, gdzie by tam urzędnik z ambasady, prawda, znajdował gdzieś tam w Rzymie grupę, żeby uprzedzić, prawda. Wiadomo, że ambasada były nasycone różnego rodzaju agenturą. I jak wracałem do kraju, to się trochę bałem, że mogą mi na granicy zrobić jakieś kuku brzydkie, ale nie zrobili. Bo mogliby mnie nie wpuścić na przykład do kraju, tylko myślę, jakbyśmy przez Czechy wracali, to co, Czechom by mnie zostawili? Też nie, no Czesi by takiego gościa nie chcieli. I potem moi przyjaciele z Warszawy to się wyniuchali, o co chodzi, to Warszawa tego typu propozycję miała, że wypuścić gościa i go przestraszyć i on wtedy zostanie tam na stałe, będziemy gościa mieli z głowy, a równocześnie będziemy mieli argument propagandowy, ponieważ ja wtedy bardzo dużo działałem w środowiskach akademickich całego kraju, szczególnie z rekolekcjami. Jeździłem od Szczecina po Kraków.
To wtedy proszę, on miał całą gębę Polski, a to wybrał sobie wygodne życie na zachodzie. Taki ładny, chwytający argument. <clears throat> A tymczasem ja wróciłem, no i chodziłem z głupią miną po ulicy i nie bardzo wiedzieli, co ze mną mają zrobić. Nawet mnie nie próbowali przesłuchiwać na ten temat. Ja tylko sobie tak wymyśliłem, że ani razu mnie nie chwycili na gorącym uczynku, więc nie mogą mnie posadzić do więzienia, bo nie mogą tego udowodnić. To był kolportaż jeszcze przed sierpniem 80, jeszcze przed Solidarnością. W zasadzie myśmy mieli kontakt z prawie wszystkimi wydawnictwami podziemnymi w kraju. Także kurierzy tylko kursowali równiutko między Gorzowem a resztą kraju i ściągali tylko bibułę tutaj, a tutaj już rozprowadzaliśmy dalej swoimi kanałami.
To dlatego został ksiądz kapelanem Solidarności?
A to się zrobiło tak trochę inaczej, bo duża część moich dawnych wychowanków z duszpasterstwa akademickiego poszła do Solidarności. Więc ja pociągnąłem za nimi, no bo nie mogłem ich zostawić samych. No i tak to się już zaczęło. Poza tym, no, pierwsze zebranie Solidarności w Gorzowie odbyło się u nas na plebanii, więc wtedy w katedrze byłem. Wspominać to się wspomina miło. Trochę jak przygodę, trochę takie mniej lub bardziej rozwinięte harcerstwo, trochę Trzej Muszkieterowie i tak dalej. Ale to były bardzo nienormalne czasy. To były nienormalne czasy, to kiedy myśmy odzyskali tę niepodległość, to ja jeszcze przez 2 lata nie mogłem pozbyć się nawyku obserwowania w lusterku, czy ktoś za mną w samochodzie nie jeździ. Bo kiedyś to było to regularnie. Ja się śmiałem kiedyś, że ja bardziej kiedyś spowoduję wypadek, bo ja bardziej patrzę w lusterko niż w szybę przede mną. No bo to poczucie tej inwigilacji było stałe. Stały telefon na podsłuchu, 24 godziny na dobę. <coughs> No to wszystko było. To jak szedłem ulicą i ktoś za mną dłużej szedł, no to ja natychmiast zaczynałem kluczyć. Ja przez wizyty kolędowe tu w Gorzowie to znałem wszystkie tajne przejścia, więc których oni nie znali, to czasami to nawet wyglądało śmiesznie, bo ja gdzieś wlazłem w jakiś tam zaułek i nagle ktoś tam biegnie, nerwowo rozglądając się, bo wyraźnie widzi, wyraźnie mnie szuka. A ja go zgubiłem po prostu, bo ja wiedziałem gdzie i jak. No to było takie trochę, co się śmiesznie opowiada, natomiast było to A jak już zaczęli brać ludzi do więzienia, no to już to było przerażające. Ja kilkakrotnie na pielgrzymce warszawskiej to dostałem informację, że chcą mnie zlikwidować. W tym tłumie na Jasnej Górze. I raz taka informacja dotarła do ojców Paulinów i wtedy położyli mnie w samochodzie, owinęli, przykryli dywanem i wywieźli z klasztoru. No bo w tym tłumie, który tam się kłębi, wsadzić komuś nóż w plecy, to żaden problem, prawda? Więc to po tych różnych moich akcjach pielgrzymkowych, gdzie storpedowałem parę akcji bezpieki w każdej pielgrzymce, to dostawali szału wtedy. Czy jak dostawałem na przykład, storpedowałem akcję fotografowania pielgrzymki akademickiej. Rozsyłałem swoje patrole, które zabierały filmy tym, którzy nie mieli pozwolenia wydanego przez instytucje kościelne, a tą instytucją kościelną byłem tylko ja. I wydawałem te pozwolenia na fotografowanie. Trochę żenują te odznaczenia, bo rzeczywiście jest sporo z tym najwyższym to krzyżem oficerskim Polonia Restituta, czyli do Orderu Odrodzenia Polski, który mi przyznał prezydent Lech Kaczyński. Ale ja mam świadomość, że dużo więcej ludzi pracowało, działało w sytuacjach groźniejszych dla siebie. Ja miałem za sobą zawsze jednak jakąś ochronę, którą był Kościół. No można było zabić, kilku księży zabito. Prawda, można było posadzić do więzienia, chociaż to już rzadziej robiono, ponieważ to się im nie opłacało. Ale ja tego nie naprawdę, proszę mi wierzyć, ja nie patrzę na siebie jako na człowieka, który robił coś bohaterskiego. Polska jest jedna. Polska jest jedna. Rządy mogą być kiepskie, ale Polska jest jedna. To jest ojczyzna, którą Pan Bóg nam dał. Natomiast jak ktoś jest... Dlatego ja nigdy nie rozdzielam, że i nigdy nie mówię, że w tym kraju nie da się żyć. Ja zresztą bardzo źle reaguję wewnętrznie, jak słyszę, że ktoś mówi w tym kraju. Mów w Polsce albo mów w mojej ojczyźnie, bo to jest twoja ojczyzna. Oni miałem kiedyś takie ciekawe doświadczenie z chłopakami, takie dwudziestolatki.
Zajmowali się na pewno przemytem. Tu na naszym terenie to było dość popularne zjawisko i zajęcie młodych ludzi. Czy zajmowali się kradzieżą w Niemczech, tego nie wiem. Czy byli to jumacy, tego nie wiem. Natomiast przemytnicy na pewno. <coughs> I kiedyś mi coś tam... To była taka grupka chłopaków. A bo ksiądz tyle coś o tej Polsce gada, a co mi ta Polska dała? Ja myślę, no dobrze chłopak, chcesz te klocki, to możemy pograć. I mówię, dobra, jak jesteś tam u Niemców, jesteś u siebie? Nie. A jak przekraczasz granicę, jesteś u siebie? No tak. Mówię, no to mało ci Polska dała, baranie? Masz swój dom. To jest twój dom. No a jeżeli, mówię, ktoś ma swój dom i w tym domu jest dziurawy dach i on chodzi koło tego domu, klnie i narzeka, jak ja jestem nieszczęśliwy, bo mam dziurawy dach, a nic nie robię, to co powiesz o nim? On mówi, że jest idiota. Ja mówię, a ty robisz coś, żeby było lepiej w naszym kraju? Nie? No to jesteś idiota, sam to powiedziałeś o sobie. Mówię, wiesz, wie ksiądz, ja tak nie pomyślałem, nie myślałem w tych kategoriach. Ja mówię, to zacznij używać wreszcie tych rozumu. Czuję się szczęśliwy. Mimo różnych klęsk, mimo różnych chorób, mimo czasami różnych bólów, mimo oparzeń i tak dalej, i tak dalej, to czuję się szczęśliwy. To nie moja zasługa, to zasługa Pana Boga. Ale myślę, że to jest konsekwencja. Przecież Pan Jezus powiedział, nauczając, to wam powiedziałem, aby radość moja w was była. Więc myślę, że ponieważ staram się, chociaż nieudolnie być wierny Panu Jezusowi, to nawet nie mogę być nieszczęśliwy. To jest konsekwencja. Zwykła konsekwencja.